Cześć, Pasieka Gromadzyń. Przyjechałem tutaj na te trzecie pasieczysko zwęzić gniazda, no ułożyć po prostu gniazda na zimę, bo jest, no tutaj są po 10 ramek, tyle było przy podkarmianiu tym rozwojowym, żeby matka miała więcej miejsca do czerwienia. Powiem wam, przyjechałem, a patrzę co tutaj. W tym roku jest dużo śliwek, ale jabłek chyba też, gałąź pękła. No, złamała się tutaj. Kurczę, jabłuszka trzeba będzie pozbierać. Ciekawe, czy dobre już są. Zaraz będę próbował. Szkoda jabłek. No i szkoda drzewa. Dobrze, że nie na ule, ale no widzicie. Przyjechałem, to jakaś sarna wybiegła. One tu przychodzą, widzę tutaj tak skubią jakieś krzaczki. Tutaj też tak. No, także rozpalam podkurzacz i szybko działam. Tu widzę trochę śliwki jakieś. Też. No, taki sadzik. Trochę już zaniedbany, ale wciąż jabłka, śliwki, jakieś tutaj owoce, drzewa owocowe są. Dobra, także ja zakładam rękawiczki, rozpalam podkurzacz. Popadało mi, kurczę, nie schowałem tego mojej tej skrzynki i mokre są rękawice. Jedną chciałem założyć, to pękła. Nie wiem, czy się uda. No muszę założyć, bo dostanę parę żądeł po palcach, to nie będzie przyjemne. No dobra, tak jak widzicie, tutaj w ogóle poddawałem matkę jakiś czas temu w odbezpieczonej klateczce. No wymiana była starej, wiecie, stara była w izolatorze, no a później jednak nie puszczałem z ręki, tylko do klateczki i w ten sposób one sobie po jakimś tam czasie uwalniały, no jest mniejsza szansa, że jej coś zrobią. Są paski, jeszcze je zostawiam. Dopiero po zakarmieniu będę raczej zabierał. No, ja po prostu ścieśniam. Zabieram dwie zazwyczaj ramki ostatnie. Niektóre są puste, niektóre są pełne pokarmu. Oczywiście nie zabieramy ramek z czerwiem. Także takie ramki, no pełna ramka. Ja te ramki albo będę miał na wiosnę, dołożę do jakichś rodzin, które po prostu mało pokarmu będą miały na przykład i trzeba będzie dodać albo do odkładów, lub teraz rodziny, które wrócą z wrzosu, dostaną po prostu kilka takich ramek, bo mam wycofanych, powiem wam, dużo. Nie wszystkie są pełne, niektóre 1/3 gdzieś tam pokarmu, niektóre pół, niektóre całe. No myślę, że mam z 50 ramek spokojnie takich. I teraz jak wycofuję i wcześniej Więc po prostu fajnie będzie do tych właśnie, które wrócą z wrzos. No widzicie, czerwik jest, więc matka musiała być przyjęta. Ja to już parę tygodni temu, już nawet zapomniałem o tym. No ale teraz oprócz tego podkarmiania wieczorem rozwojowego, to ja tutaj przeglądów jako takich nie robiłem. Teraz mogę zajrzeć, czy wszędzie matki czerwią. Także zazwyczaj przedostatnią i ostatnią lub pierwszą, ale patrzę po prostu, jak dużo jest pokarmu. Jeżeli chodzi o nawłoć, no to nie widać, żeby coś nosiły. O, ta jest lżejsza. No, ta strona jest pusta. Zabiorę te dwie ramki. No oczywiście zaraz zmiotę pszczoły. Ale jedną ręką nagrywam, tym razem telefonem, bo kamera została w domu. A ja tak na szybko tu przyjechałem, to jest tylko 9 rodzinek produkcyjnych, ale obiecałem jednemu w komentarzu z widzów, że nakręcę, jak będę tutaj na pasiece robił. Więc mam tutaj dwa rodzaje tych zatworów. Te styropianowe od kolegi. Dostałem, ja sobie je w sodzie kaustycznej odkaziłem, żeby jakichś chorób nie było, a te to są te moje, które ja, a też od pszczelarza jednego tutaj z okolicy kiedyś kupiłem trochę. Robił takie cuda. No więc po prostu 8 ramek zostawiam. Jeżeli po zakarmieniu będzie ten ostatni przegląd i na przykład kłąb nie będzie tych 8 porządnie zajmował, to możliwe, że jeszcze zabierze się przed zimowlą z jedną ramkę. Aczkolwiek te 8 to jest takie optymalne. No teraz się pochowały, powiecie, że pszczoły tu nie widać. Spokojnie. Będą jakieś słabsze rodzinki, to po prostu połączy się z odkładami. Nie ma sensu jakichś słabiaków oczywiście zimować, ale to tak mniej więcej to robię. Mówię, pasków jeszcze nie zabieram, musiałbym zobaczyć dokładnie, kiedy je wkładałem. No na zimę nie zostawiam, nie chcę, żeby się pszczoła uodporniała, chociaż niby na amitrazę się nie uodporniają, ale te paski z flumetryną, ponoć kiedyś był właśnie problem w Polsce 20 lat temu, że pszczelarze zostawiali na całą zimę i ta waroza się uodporniała później na działanie. Po prostu jakiś tam 1-2% jest odpornych. Jeżeli one z tymi paskami długo po prostu były, no to kolejne pokolenia już były dużo bardziej odporne. Nie był to 1%, tylko już 10%, a w kolejnych latach 20, 30, a później się okazywało, że paski nie działają, no ale to właśnie wina też tych, którzy stosowali nie tak jak trzeba, więc nie zostawiajcie. Nie ma to sensu, bo może tylko zaszkodzić, a czytajcie instrukcję obsługi, tam pisze, ile powinien być pasek. No jeszcze ja mówię, rozumiem, jak tam, wiecie, 2 tygodnie dłużej przytrzymacie, albo nawet i miesiąc, ale to jest różnica między pół roku, a powiedzmy o ten tydzień, dwa przytrzymać, no bo to aż tak jeszcze nie zaszkodzi. Tak czy siak.
W tej chwili tak to właśnie wygląda. U mnie to robię. Układam te gniazda. Mam nadzieję, że wszędzie będą matki, nie będzie jakichś cudów, ale jak nie będzie, no to co? Łączenie z odkładami, po to robiłem też te odkłady. Ogólnie to tutaj chcę zrobić jeszcze jeden rząd. Tutaj uli, ewentualnie cofnąć w ogóle wszystkie. No teraz ta gałąź tu jest, ale tutaj jeszcze 2-3 metry są do tych drzew i się zastanawiałem właśnie, czy nie cofnąć jeden rząd tutaj i na przykład 3 rzędy tu zrobić. No. Ogólnie chciałbym tu też mieć około 20-30 rodzin, żeby po prostu na trzech pasiekach mniej więcej po te, no to wiecie, ja mam 80, no to podzielcie sobie na 3, no to wyjdzie po 20 tam parę, 27 rodzin na pasiekę. Nie licząc odkładów, ale odkłady to są takie dodatkowe, bo ogólnie rodzin produkcyjnych nie zamierzam mieć więcej niż 80 na wiosnę, ale zawsze trzymam więcej, żeby właśnie coś tutaj połączyć, mieć jakieś matki zapasowe, ewentualnie zawsze można na wiosnę sprzedać. Czyli ja nigdy nie sprzedawałem, bo do tej pory nie miałem takiej jakby na wiosnę więcej tych odkładów. No ale jeżeli będzie taki rok, że zostanie, no to się po prostu pomyśli o sprzedaży. Dobra, zobaczymy, co tutaj dalej. No dobra, jestem już przy ostatnim. No to szybko idzie, bo co to te dwie z tyłu zazwyczaj ramki zabieram, daję zatwór i tyle. Powiem wam, że tutaj w tym jednym, który to był chyba ten, zostawiłem na 6 ramkach, bo mocno rodzina osłabła. Myślałem, że nie ma matki, ale gniazdo było z przodu i były 3 albo 4 ramki jeszcze z czerwiem krytym, więc no dosyć mało, ale było widać mniej pszczół. Zostawiłem na 6. Po zakarmieniu może się okazać, że właśnie ta rodzina będzie do łączenia, bo coś jest nie tak. No na wszystkie tutaj 9 rodzin, tylko ta jedna ma jakiś taki widoczny osłabienie. Matka z tamtego roku, bo się zastanawiałem, czy może po prostu przez jakiś czas nie było matki w rodzinie i osłabły, ale nie, nic z tych rzeczy. Matka jest z tamtego, no nie wiem, naprawdę. Paski tu były dosyć szybko założone na tej pasiece, bo z tej pasieki nic nie wywoziłem, nie czekałem z leczeniem. No bo wiecie, tam w domu to gdzie nigdzie nie dawałem, bo wiedziałem, że pojadą na grykę i wrzos. I dopiero te, co zostały, dostały paski. No i tam wiadomo, później. A te już tu po lipie od razu dostały i mimo wszystko. No bo wiecie, często jest tak, że no już w sierpniu, pod koniec sierpnia, początek września, tak jak teraz, jeżeli jest dużo warozy w ulach, to będzie właśnie często widoczne w ten sposób, że rodzina słabnie.
Jeżeli leczenie było nieskuteczne w sezonie i jest dużo tej warozy, tego pasożyta. No ale tutaj było leczenie tak samo robione jak tu wszędzie. W innych rodzinach jest wszystko ok, jak na tą porę roku. A tu, no coś z matką pewnie, gorszej jakości. Szkoda, że sobie jej nie wymieniły cichą wymianą, no ale co zrobić. No, tak jak mówię, pod koniec września będzie tu kontrola, zobaczymy jakie te kłęby, jak już będą te pszczoły troszkę bardziej takie zbite. Znaczy może nie tyle co kłęby, po prostu czy pszczoły obsiadają te 8 ramek, które będzie zalane pokarmem. Jak na przykład nie siedzą, nie wiem, na 6, 7, no to tą jedną jeszcze gdzieś się zabierze. Prawdopodobnie. No, a jeżeli będzie widać, że rodzina osłabła, bo się pszczoła zmęczyła przy przerabianiu tego syropu cukrowego, a jest mało pszczoły zimowej, no to będą łączenia z odkładami. Rok temu były chyba ze 3 takie rodzinki słabsze, więc pewnie w tym roku też będą. No jest jedna jak na razie, przy tych przeglądach to jest druga pasieka, jeszcze mi trzecia została. No to tu jest pierwsza taka rodzina, która nie jest na 8 lub 9 lub 10 ramkach. Więcej jak 10 nie zostawiałem, bodajże z jedna, dwie rodziny jest na 10, na 9 jest no więcej, powiedzmy z 10 rodzin, no i cała reszta to jest na 8. I odkłady, no to tam jest 6, bo są w odkładówkach tylko miejsce na 6 ramek. No, także ja tutaj kończę, później podjadę jeszcze na trzecie pasieczysko. Fajnie by było wszędzie już poukładać te gniazda i dzisiaj wieczorem no, przyjechać tu jeszcze raz i lać syrop, pierwszą dawkę po 4 litry. No, ale ja z tej pasieki pojadę do domu, zjem obiad, a po obiedzie właśnie pojadę na te trzecie pasieczysko. Tam też nie ma dużo rodzin, bo dużo stamtąd pojechało na wrzosowiska. Więc no nie pamiętam ile, ale wydaje mi się, że z 12 chyba zostało. Więc też tak jak tutaj pół godzinki roboty, no chyba że trzeba będzie tak jak tu, wiecie, parę minut dłużej zeszło, bo szukałem tej matki, no ale znalazłem ją. Była pomalowana na zielono, że z tamtego roku. No dobra, także ja tutaj ostatnie zabieram dwie ramki i daję zatwór i na obiadek i kawkę do domu. A, przyjechałem tu, w sumie myślałem, że jest więcej, a tu jest 9 tylko rodzin produkcyjnych. No to szybko pójdzie, ale mi tu zarosło, nie spodziewałem się, dawno tu nie byłem. Z 2 tygodnie przynajmniej. Patrzcie, jak pięknie ta nawłoć kwitnie. No tak powiem wam, w porównaniu z tym, co w Gromadzyniu, na tej teraz pasiece, co byłem przed chwilą, to tam rzeczywiście więcej jest pokarmu, czyli jednak tą nawłoć troszkę nosiły pomimo tej suszy. Za rok, jak będą dobre warunki, to tam trzeba będzie nadstawki dać. Trzeba będzie jakoś inaczej to rozegrać, w sensie leczenie i podkarmianie. Albo podkarmiać jakąś sytą miodową przed nawłocią z dwie dawki, jakimś tam, wiecie, rzepakiem czy czymś takim, co tam gdzieś zostaje.
A paski może, nie wiem, jakaś izolacja wcześniej i jeden dymek przed daniem nadstawek. No warto by było spróbować skorzystać, wiecie. Ja nigdy nawłoci nie miałem, jest to coś nowego do nauczenia się. Ja lubię <laughs> nowe rzeczy tu w pszczelarstwie się uczyć, nowe pożytki, nowe miejsca. No to by było coś. No zobaczymy. Bynajmniej widzę, że rzeczywiście jest różnica między gromadzeniem a tymi zapasami. Wycofałem trochę tych ramek. No to dużo po prostu pełnych, a w gromadzeniu zazwyczaj puste były lub tam troszkę z góry jakiś wianek pokarmu, a podkarmiane były wszędzie mniej więcej jednakowo, więc tutaj nie jest tak, że ja tam gdzieś więcej nalałem tego syropu i jest problem, że za dużo, nie? No nie, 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 one musiały donieść tej nawłoci. Dobra, także ja tutaj sobie też na szybko. Ja nie jechałem na obiad, bo wiecie co, bo jeszcze nie jestem głodny, tak dojechałem do domu, wziąłem tylko zatwory, bo ich miałem za mało i od razu tu przyjeżdżam i po prostu zrobię to i będę miał z głowy, zrobię sobie tylko w beczce syrop na wieczór i tyle. Nie będę musiał już tu jechać, sobie spokojnie zjem obiad i kawkę na spokojnie też wypiję, a będę miał już w głowie, że już wszystkie rodzinki na wszystkich pasiekach mają gniazda ułożone. No oczywiście nie mówię tu o rodzinach na wrzosie, ale to jest całkiem inna historia. One tam mają zbierać. No mam nadzieję, że jak popadało w nocy te 20 chyba 3 litry, że to coś tam ruszy. Myślę, że po niedzieli pojadę na wrzos zobaczyć, czy coś ruszyło. Jak nie, no to powoli trzeba gdzieś szykować za jakiś tydzień na powrót z wrzosu. Rok temu było dużo z wrzosu, a w tym roku może nic nie być. Dobra, ja tutaj układam te gniazda i jadę na pierogi w domu dzisiaj, ruskie. Patrzcie, jaka jest różnica. Tu ostatnie dwie ramki, troszeczkę tutaj pokarmu, ale prawie całe puste. No tu coś błyszczy, tu tak samo, tylko w centralnej części. A tam całe ramki wycofywałem pokarmu, a podkarmiane wszystkie były tak samo. No widać, różnica jest. Rzeczywiście, bo tam ten właściciel, u którego trzymam te pszczoły, mówił, że tam ta nawłoć, że jest jej bardzo dużo niedaleko tego miejsca, ale no myślałem, że susza, w ogóle tak na próbę tam mam te ule. Pierwszy rok i no jest różnica. W domu tak samo nie było tych zapasów za dużo, pszczoły to przejadły na czerw, matki czerwiły. No i bardzo dobrze, bo po to się te małe dawki rzadkiego syropu daje, żeby to rozczerwiło się, a nie, że jakiś tam, a tam ja wyciągałem po te dwie ramki, to większość była pełnych, więc tam w większości jest miód nawłociowy, no ale z racji tego, że są paski, oj, a nie, dobrze, dałem zatwór. Z racji tego, że są paski na flumetryną plus podkarmiałem syropem cukrowym, no to nie mogę wyciągnąć ich. To tak jak mówię, dostaną to rodzinki albo jakieś na wiosnę, albo odkłady, albo teraz pszczoły, które wrócą z wrzosu. No ale Jest potencjał z tą nawłocią w tamtym miejscu. Za rok, oby tylko nie zapomnieć, spróbować pozyskać jakieś, wiecie, nadstaweczki, połóweczki chociaż założyć. No będę myślał. Widzę, że, no mówię, że jest. Pierwszy raz w ogóle jakaś pasieka, na której jest nawłoć. Więc za rok też planuję tam trzymać pszczoły, trzeba będzie już uwzględnić ten pożytek, przygotować się. No będę musiał troszkę popytać kolegów, którzy na nawłoć szykują, jak do tego pożytku w ogóle podejść, bo mówię, ja nigdy u siebie przez 10 lat pszczelarzenia nie miałem nawłoci. Więc będzie to dla mnie nowy pożytek. Jest to trudny pożytek, późny, ale fajnie by było nawet mieć, wiecie, 50 słoiczków tej nawłoci, czy tam ile się uda pozyskać. No mówię, no teraz tam mam 9 rodzin, to tam jakichś wielkich strat nie ma. Te kilkanaście ramek wybrałem. Będzie to dla innych pszczół, dla innych rodzin. Ale jakbym miał 20-30 i byłoby troszkę tego miodu więcej, to szkoda by było. Więc za rok, jak tam będzie więcej uli, to myślę, że no, będziemy spróbować za rok pozyskać pierwszy raz miód nawłociowy. Teraz to tak było, ale i tak nie było dobrych warunków, bo tu mam kolegów, którzy trzymają na tej nawłoci, mówią, że mało jest, że było sucho. A za rok może będzie właśnie akurat dobry sezon na nawłoć i mówię, i się uda. Fajnie by było. <laughs> Dobra, dwa zrobione, jeszcze 7 i do domu. Dobra, koniec. Wszystkie te, które są rodzinki, no powiedzmy w domu, że tak powiem, na pasiekach. Wszędzie już gniazda ułożone na zimę. Mówię, może będą korekty po zakarmieniu. No co tu się... Coś tutaj, kurczę, nie mogę wyciągnąć. No dobra, zaraz poprawię. No tu ogólnie fajna też jest kondycja na te 9 rodzin. Jedynie ten pierwszy, który w sumie robiłem, to tam na 7 ramkach zostawiłem, bo było <clears throat> widać, że jest mniej tej pszczoły. Nie obsiada na gęsto, ale te tutaj fajnie wszystkie na 8 zostawiłem, chociaż niektóre nawet się zastanawiałem. Dwie takie petardy były, że myślałem, czy na 9 nie zostawić. Ale to wiecie, tej pszczoły trochę zniknie właśnie też. Ona po prostu się spracuje, ta letnia, jeszcze stara pszczoła i będzie pewnie mniej, więc jak ma się wątpliwości, według mnie to chyba lepiej tą jedną ramkę zabrać niż zostawić, żeby nie było później jakiejś wilgoci w ulach. No niektórzy i na 10, a niektórzy na dwóch korpusach po 6 to mają 12 ramek. Każdy ma jakieś tam swoje metody. Ja mówię, ta liczba 8 ramek wielkopolskich u mnie w tych ulach korpusowych najbardziej się sprawdza. Czasem zostawiam więcej, czasem mniej. No jeżeli mniej, to już znaczy, że rodzina jest słabsza, no więc to nie jest takie fajne, ale Powiem Wam, na 40 plus 9, 9, no prawie na 60 rodzin, 2 lub 3 rodziny tylko miały mniej niż 8 ramek, więc super. Boję się oczywiście, co będzie z pszczołami, które wrócą z wrzosu, bo tam może być gorzej, bo zwłaszcza, że nie nektarował ten wrzos, one mogą tam słabo czerwić, będzie mniej tej pszczoły. No zobaczymy, jak będą w słabej kondycji, to możliwe, że część z nich połączę po prostu z odkładami. Nie będę zimował odkładów, tylko zrobię takie silniejsze rodzinki. No ale mówię, no to zobaczymy, jak za 2 tygodnie wrócą pszczoły ze wrzosu. Jak będzie słabiutko, to no, trzeba będzie coś pomyśleć. Bo to szkoda słabiaki zimować, a później nie przezimują. Zwłaszcza, że jak pierwszy raz wywiozłem na wrzos rodzinki, to na 10 wywiezionych rodzin 6 albo 7 mi nie przezimowało. Wtedy w ogóle, no po prostu tak wiecie, zawiozłem sobie i tyle. Nie wiedziałem, jak przygotowywać, jak wzmacniać, jakie rodziny wybierać. Po prostu chyba nawet miałem na gryce, która w ogóle słabo nektarowała, z tej gryki dałem na wrzos i to był ostatnia najgorsza właśnie taka zimowla przez to, że to było, nie wiem, z 5 lat temu, może 4. No, taka to była wtedy właśnie najgorsza zimowla przez to, bo dużo rodzin, no praktycznie te z wrzosu, nie? No to 70% poszło. No, ale później już wtedy po tej wywózce zrobiłem rok przerwy, w ogóle na wrzos nie wywoziłem. Po 2 latach już się jakoś tam douczyłem. Zrobiłem to mądrze z głową i udało się pozyskać ten miód wrzosowy, rodziny przezimowały. Rok temu tak samo sporo było tego miodu i wszystkie rodziny przezimowały, więc no mówię, no trzeba po prostu mocno te rodziny, które i szykujemy, i zwozimy z wrzosu, no pilnować, w tym sensie, że no nie mogą po prostu za słabe być zimowane, bo nie przezimują. Dobra, także ja jadę na te moje pierogi, bo już kurczę zgłodniałem. Rodzinki, gniazda przygotowane do zakarmienia. Jedna ta pasieka w domu już była zakarmiona, to pokazywałem w ostatnim odcinku, a te dwie dzisiejsze, które widzieliście na filmie, będą dzisiaj wieczorem, ale już nie będę nagrywał, bo to już też nie ma sensu. Cześć, trzymajcie się.